Hejka widzowie.
Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować ładnie wilka. To zaczynamy, poczekajcie, od... Dobra. Zaczynamy od takiej łapy. I jakby co to jak tutaj widać, no to coś tu robiłam, ale postanowiłam to zrobić na odcinku, więc tu nie ma żadnej ściągi, której nie widzicie. Tu taką łapę. O. Taką. I taką do wilka. Rysujemy tak. Dalej tak. I tak. Jak już łapę mamy zrobioną, to rysujemy ogon. Ogon może być najtrudniejszy, więc ja też kilka razy będę musiała zmazywać. Takie coś rysujemy. Albo i może i nie będę musiała. No. Nie będę musiała. I tak, tak. Dalej rysujecie taką w górę, która idzie potem trochę w dół i w górę. Tu też trochę w dół i w górę. Tu rysujecie taką łapę. Dokładnie poczekajcie, bo tutaj mi nie wyszła. Taką łapę rysujecie. Tak. I tu rysujecie taki oto głowę, taką oto głowę. I teraz takie. I pysk. Taki. I tak dalej.
I tak. Jak już tak macie, to idziemy tak. I mamy prawie naszego dokończonego wilka. Tylko tu jeszcze musimy kły dorysować. No. Kły tutaj mogą mi nie być zbyt ostre, ale okej. Nos. Uszy. I możecie przekręcić też. Jak te kły mnie denerwują. Tak. Tutaj oko. I nasz wilk jest już prawie gotowy. Jeszcze jedynie co nam zostały, to łapy. Czyli robimy tak. Tutaj tak. Dalej idziemy w dół i w dół i w dół. Tak. Tak. I tak. I rysujemy taką łapę. A jak chcecie, to możecie jeszcze narysować tak. Tutaj wyje i ma tak łapę. Tak też możecie narysować. Teraz tutaj takie małe, takie tutaj na grzbiecie, żeby nie było widać, że to jest rysowane. Tutaj to rysujecie taki puszek na grzbiecie. Tak jak mniej więcej. No ogólnie to jak zrobiliście tak jak ja, to nie musicie. Tym bardziej na szyi zróbcie taki puszek. Żeby po prostu nie było widać, że tutaj robiliście takie kreski. No. Jeszcze tutaj doróbcie takie małe kreski, o.
No, i wasz wilk jest gotowy. Jak podobał Wam się odcinek, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Nie trzeba subskrypcji, ale też proszę o subskrypcję. Nagram kolejny film z takimi rzeczami, więc zostawcie 10 łapek w górę pod tym filmem, to nagram jeszcze jeden film z takimi malowankami. To dziękuję Wam za oglądanie. Pa!